No tutaj chyba jest ten zjazd na tą stację. Też pewien w 100% nie jestem, ale raczej tak. <laughs> Wiecie, jaka jest kolejka? Zobaczcie, kazali mi jechać z drugiej strony stacji i się ustawić. Zobaczcie. Jaki mayday. Masakra, nie? A tu było śniadanko. Trzeba było jeszcze zjeść coś. Poruszyć żołądek do życia. Wracam do domu, słuchajcie. Także tak to się wszystko klaruje. Siemanko, witam was w kolejnym vlogu. Jak pamiętacie, w poprzednim vlogu przyjechałem na parking przed granicą, no i w sumie dokończam pauzę i będę stąd wyjeżdżał. Tutaj wszędzie stały ciężarówki. Tutaj są miejsca dla autobusów. Tutaj stoi Mieczysław. No niestety nie było innego wyjścia, żeby gdzie indziej stanąć. No to było jedyne wyjście tak naprawdę, żeby tutaj stać. Tutaj widzę, za mną stanął jeszcze pan z Ukrainy, także spoko. Tam widzę, że ktoś jeszcze zaparkował, się udało zaparkować. Tam jakaś solówka stoi. No to nawet spoko, no nie? Ale tak to nie było miejsc parkingowych. Tam widzę, że gdzie wjechaliśmy na tamten parking pierw, no to nie ma tam nic. Po prostu tam jest jakiś zakaz postoju, tam nie wiem, czy tam coś będą remontować, czy co. Nie mam zielonego pojęcia. Może tak, może nie. Dobra, słuchajcie, rozpoczynamy ten dzień i lecimy tankować na polskiej granicy. Udało się wykręcić dziewiątkę i nie zaspać. Nie zrobiłem wczoraj zakończenia, więc teraz to zrobię. Kraj zakończenia D. I teraz robimy kraj rozpoczęcia D. Wpis zachowany. I można startować. Światełka, ręczny i ogień. Wyjeżdżamy. Ale tutaj jest gorąco, powiem wam. 23 stopnie jest z samego rana. 9 rano. Niesamowite. Ale słuchajcie, co do trasy na dzisiaj, co do dzisiejszego zadania, to mamy 492 km do rozładunku. Rozładunek jest w miejscowości Mszczonów. Tam mamy zrzutkę. I słuchajcie, no co, wczoraj przekroczyliśmy dosyć sporo czasu, żeby tutaj zaparkować i no co za tym poszło, zrobiliśmy więcej kilometrów niż ustawa przewiduje. Więc no wczorajsze przekroczenie zyskało dzisiaj tym, że jesteśmy wcześniej w Polsce. Czy jeszcze nie jesteśmy, w sumie jesteśmy na granicy.
O, a tam zol. No właśnie tam nie można było stać, nie? I ja nie wiem, czy tam czasem nie idą mandaty, wiecie? Czy tam czasem się nie dzieje mandating. <laughs> No może tak być, słuchajcie. Dlatego tam nie stawałem. Nawet bym był skłonny przekroczyć jeszcze więcej czasu, żeby tylko stamtąd pojechać.
Jedź A4, A40, kierunek Wrocław, przez 151 km.
Bo to gorsza kara jest za to, że staniesz za gdzieś tam jak jest zakaz postoju, za znakiem, niż staniesz sobie na dupach. No w teorii też wiadomo, nie można tam stać, to nie jest miejsce parkingowe, ale nikt się do tego nie przyczepia ze względu na to, że nie ma po prostu miejsc. Całe Niemcy stoją za dupami, <laughs> także wiecie, ja tak łatwo, że wiecie, staniesz sobie gdzie chcesz. Dlatego wolę stanąć gdzieś za dupami, nawet na takim ryzyku, bo tam stałem praktycznie na środku drogi, tam za dupami to nawet oponą nie stałem, w sensie na tych rajkach, także no to było pewne jakieś ryzyko, ale nic się nie wydarzyło, żadnego mandatu nie ma, blokady na koło też nie założyli, także spoko, to nie ma co tu się jakoś bardzo przejmować. Dobra, słuchajcie, wjeżdżam właśnie przez granicę, zobaczcie sobie. Dawno, dawno mnie tutaj nie było, dawno, bardzo dawno mnie tutaj nie było. I ja cię kręcę. I zaraz zjeżdżamy na tankowanie. Tylko nie pamiętam, którym zjazdem jeszcze. Ale zaraz się dowiem. Pierwszym. <laughs> Pierwszym zjazdem, jakim tylko będzie można, chyba się zjeżdża. Na tankowanie w prawo. O, jakaś kontrola na granicy, co jest? A, bo tutaj zawsze stało to ITD, ale to znaczy te zole, ale tutaj chyba nie ma jakiejś takiej większej kontroli po prostu. A dobra, 6 dych, zaraz żeby nie było, że przekraczam prędkość. <laughs> Dobra, widzimy się na stacji benzynowej. Dobra, tam widzimy się na stacji. Minąłem ich i już się widzimy. Co tam? Pogadamy sobie jeszcze trochę. Jak wiecie, ja to jestem do gadki jedynka. Zresztą nie tylko na vlogach się tym przekonujecie, ale też jak się spotykamy, że jak mam temat do gadki, to o matko, nie powstrzymasz. <laughs> I cyk w prawo. No tutaj chyba jest ten zjazd na tą stację. Też pewien w 100% nie jestem, ale raczej tak.
Tak, i tutaj się daje w lewo. Tak, tak, tak. Wszystko się zgadza.
Skręć w prawo, 94, kierunek Wrocław.
<laughs> Ja to jak zwykle, kurde. Do gadki jedynka, do gadki jedynka. Ostatnio spotkałem widzów i ja nie wiem, czy ja im dałem cokolwiek powiedzieć. Zapomniałem właśnie, że nie tylko ja powinienem gadać. <laughs> No ale już taki jestem, kurde no. No a tutaj to wyjazd będzie, dobra, może za tym manikiem. Co ty, Adrian, na to? O, tam się jakomuś spieszy, że dupa. Ten skręca, ten prosto, kurde. Tam już jedzie DAF. Jedź ta, panowie, jedź ta. O, może teraz za tym DAF-em. Jakby ten manik skręcał. Dupa. Życie na skrzyżowaniu. No to będzie cały vlog z wyjazdu, kurde, ze skrzyżowania. Ale można zrobić cięcie i widzimy się za chwilę. Po chwili walki udało się. Udało się i jedziemy. Teraz tak, gdzieś ta stacja była tutaj po prawej stronie. Chyba pierwsza, na której zjeżdżaliśmy. Mogłem sobie ustawić nawigację, nie byłoby problemu. A tu co się stało? Co się stało się? Pauza pewnie. <laughs> Dobra. Uuu, tu jaki bar. On był? Chyba nie. Nie pamiętam. Tutaj to mogliby wybudować większy parking. Dobra, wjeżdżam, tankujemy. <laughs> Wiecie, jaka jest kolejka? Zobaczcie, kazali mi jechać z drugiej strony stacji i się ustawić. Zobaczcie. Jaki mayday. Masakra, nie? Nieźle, nieźle. Tam było tankowanko, a tu było śniadanko. Trzeba było jeszcze zjeść coś. Poruszyć żołądek do życia. Wyjeżdżamy. Dobra, opuszczamy parking i lecimy, słuchajcie, 489 km do miejsca rozładunku.
50 metrach, lekko w lewo, 30, Słowiańska, następnie skręć w drugą przecznicę w prawo.
Chyba będziemy musieli trochę dalej podjechać, bo tam ktoś jest, tam kurwa nie wiedzie dwóch.
No, życie na radiu.
Słuchajcie, strasznie ciepło, 27 stopni, piękna pogoda. Aż chce się żyć, aż chce się pracować. A to ostatnia trasa, dzisiaj rozładunek i dzisiaj powrót do domu. Całe szczęście, ile można. <laughs> No ale będzie szybkie, wolne i znowu wyjazd.
Skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
Także długo się nie nawolnuje. Dzisiaj jest środa. Nie, sorry, wtorek dzisiaj jest. To jaka środa, co ja pierdzielę. Jestem już na ósemce w stronę Warszawy i chciałbym wam powiedzieć, że zaczynam doceniać jazdę dwójką w stronę Poznania, w stronę Świecka. Wiecie, ta płynność tam ruchu. Owszem, zdarzają się tam różne cyrki czasami. Nie można powiedzieć, że jest tam w 100% naprawdę fajnie, ale no na pewno nie jest tak, jak na przykład tutaj na tej czwórce. Tutaj też tak idzie to, wiecie, średnio. Znaczy teraz idzie dobrze, ale trafić się jakiś mungo, co będzie jechał 8,5, 80, 75, wiecie jak to jest. Niektórzy po prostu jeżdżą wolniej. Jakby o to nie mam pretensji, tylko chodzi o to, że na tej dwójce tam w tym, do Świecka to zazwyczaj się zapiernicza. A jak się nie zapiernicza, to jest do tego możliwość do wyprzedzenia, a tutaj jedzie mnóstwo osobówek, mnóstwo samochodów. Ten ruch jest taki no, mocno wzmożony i nie tyle co narzekam na to, co po prostu jest to takie, no bardziej trzeba się skupić i bardziej skoncentrować na jeździe. Jest to dużo bardziej męczące niż na dwójce po prostu, no nie? Widzicie, pan jechał przede mną non stop 9 zł i teraz sobie postanowił na chwilę zwolnić, no i muszę go zrobić. <laughs> Pacjent prawie zrobiony, za chwilę zmienimy pas. No i słuchajcie, właśnie wracając do tematu tej jazdy, no doceniam tą dwójkę, naprawdę. Tam jest taka Francja, mała Francja można powiedzieć. We Francji też jak się wjedzie na autostradę, to jedzie się, jedzie się, tych samochodów nie ma, pusto, fajnie, wiecie, taki luz, nie? Na spokojnie wszystko idzie. I na tej dwójce też tak jest, kurde, jeszcze, no zdarzają się takie miejsca, że rzeczywiście faktycznie ten ruch jest taki bardziej wzmożony, szczególnie przy tym dniu wyjazdowym. Ale tam jest ta 92, która idzie wzdłuż i ten ruch się tak jakoś rozkłada, że część jedzie tą 92, część jedzie właśnie na spokojnie dwójką i ten ruch jest taki no płynniejszy bym powiedział. Dlatego no doceniam. Tutaj ta czwórka, to powiem wam, no idzie, ruch jest taki, no bardzo dużo samochodów jedzie, szczególnie dużo osobówek jedzie, takie zmieszanie. Nie wiem, ze 4 osobówki dzisiaj wyprzedziłem.
Szczególnie właśnie tam na tej czwórce. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Ci ludzie z osobówek tak wolno jeżdżą. Tutaj też wjechałem tylko na tą drogę S8 i musiałem osobówkę zrobić, bo pani sobie powoli jechała. W sensie musiałem osobówkę i ciężarówkę wyprzedzić, bo osobówka zwalniała ciężarówkę, a ciężarówka nie wiem czemu nie wyprzedzała. No i w końcu musiałem obydwoje zrobić. <laughs> Odpalam się do Was, bo kurczę, trochę czasu minęło. Mam 109 km do celu. Przed sobą jakiś 15-minutowy korek jeszcze, ale nie o tym. O, chciałem Wam powiedzieć, że nawet była pauza po drodze i <laughs> na tyle nie miałem czasu, żeby cokolwiek Wam opowiedzieć, coś pokazać na parkingu, bo jeszcze chyba na nim nie staliśmy, a mogłem coś tam Wam pokazać. W sumie on wyglądał mop jak każdy inny Orlenu, ale słuchajcie, mogłem wykręcić pół godziny, bo tam jeszcze, wiecie, tą 15 wykręciłem na śniadanie w tym, no, tam gdzie się tankowaliśmy, w Zgorzelcu. I tutaj teraz mogłem zrobić pół godziny, a słuchajcie, zrobiłem ponad godzinę pauzę, a nic jeszcze nie nagrałem, bo nie miałem czasu, a robiłem dokumentację. Jakby ja zawsze na ostatnią chwilę zostawiam, strasznym leniem jestem, jeśli chodzi o jakieś dokumentacje, jakieś papiery i tak dalej. I musiałem zrobić dokumentację, takie rozliczenie z trasy, no bo wracam na bazę, muszę oddać dokumenty i wiecie, tam gdzie płaciłem za parkingi, gdzie się ładowałem, gdzie się rozładowywałem, jaki tam przebieg, jakby wszystko to muszę, wiecie, uzupełnić. I normalnie pewnie każdy, kto ma jakąkolwiek dokumentację do wypełnienia, robi to od razu, kiedyś tam jest. A ja po prostu cykam zdjęcie, cykam zdjęcie placu i mniej więcej wiem, jaki przebieg w jakim miejscu i sobie później to wpisuję w to rozliczenie. Tak samo robię z paragonami. Znaczy paragony mają daty, tak, więc wiem, kiedy stałem i wpisuję to wszystko w te rozliczenie. I tylko, że największym moim błędem jest to, że ja wszystko zostawiam na sam koniec. Na sam koniec. Nigdy nie robię tego na początku, bo nie wiem, jakoś tak nie chce mi się, a już się tak przyzwyczaiłem, że cały czas robię to wszystko. Kurde, no nie mówcie, że kolejna osobówka. Nie no, teraz duży. Ale słuchajcie, no już te 4 osobówki na tej ósemce, a nie, to już jest jedynka. Zapomniałem, przed chwilą wjechaliśmy na nią. Ale kurde, wcześniej na tej ósemce, no cały czas, a to osobówka, a to jakiś kurde pierdek się, wiecie, ciągnął. Tym dafem to nie uciągnie go. Coś mu się dzieje, że on tak wolno leci. Coś się wydarzyło. W sensie mocy brakuje.
No, wracam do tematu, no ale jeszcze dokończę ten temat. Cały czas ktoś kuźwa dzisiaj wolno jedzie i to głównie osobówki. Ach, nie lubię tego. Nie lubię wyprzedzać. Wolałbym normalnie jechać 9 zł cały czas. Czy kto by nie wolał? No dobra, mówię o rzeczach oczywistych. <laughs> No, ale no kurde, denerwuję się to zawsze denerwuje takie jeżdżenie, wyprzedzanie, to to, to tamto. Nie lubię po prostu, jak jest za duży ruch. Dobra, słuchajcie, wracam już teraz do tematu tych rozliczeń. Właśnie ja mam takiego lenia, kompletnego lenia do tego wszystkiego. Nie potrafię się zmobilizować już tyle razy, wiecie, gdzieś tam zawaliłem tą sprawę z tymi dokumentami, ale wiem, że to też nie tylko to ja mam, nie? Kiedyś dla przykładu Kempa Tracker, nie wiem, czy oglądacie, jak nie oglądacie, to wbijcie sobie na kanał do Kempy. I on kiedyś też właśnie powiedział, że on tam z tą dokumentacją to jest zawsze na bakier. No i wiem, że to jest takie uciążliwe, no nie chce się, po prostu nie chce się. Nie chce się tego wypełniać, nie chce się tego robić i później to trzeba na sam koniec zrobić, bo i tak to kiedyś ten moment nadejdzie, to nie jest tak, że to ktoś mi to daruje. I to jest takie, wiecie, no. No i to akurat to była ta pauza, nie? 45 minut, znaczy mogło być pół godziny, stałem godzinę, ponad godzinę nawet. Także tak to wygląda, a jeszcze wiadomo, jechało się tyle czasu, to trzeba coś zjeść. Poszedłem, coś zjadłem, zanim wróciłem, a wiadomo jeszcze toaleta, nie toaleta, coś jeszcze tam zrobić, a jeszcze musiałem miniaturę na kanał, to właśnie miniatura jeszcze na kanał musiała być zrobiona, ale to udało mi się szybko zrobić, bo już miałem wszystko przygotowane, tylko wrzucić tak naprawdę <clears throat> na YouTube'a, tak, do panelu jakby całego obsługującego kanał i tyle. I to wystarczyło i pewnie tam sobie dzisiaj oglądacie. Dzisiaj jest odcinek, wy to co teraz oglądacie, to oglądaliście Szwecję, a ja dzisiaj jestem w Polsce. <laughs> To jest przeskok w czasie, jest duży przeskok w czasie, o jedną trasę można by powiedzieć, o jedno kółko, ale to dobrze, daje mi taką swobodę, już wspominałem wam o tym, że daje mi taką swobodę, że mogę sobie odpuścić, kiedy mi się nie chce i mogę sobie po prostu, jeśli coś nie idzie, to po prostu odpuścić tego vloga i nie nagrywać, żeby nie było tak, że nagrywam vlogi na siłę, bo to wtedy będzie marne. Lubię nagrywać kiedy chcę, kiedy wiecie, jest taka energia i w ogóle, a jeśli jest taka lipa, to lepiej nie nagrywać. Zła energia wtedy jest na vlogi przekazywana i nie ma sensu. <laughs> Dolatuję właśnie, słuchajcie, do miejsca rozładunku.
O, jeszcze radio.
Po 500 metrach
<laughs> Czekajcie, przyciszę to radio.
Za 500 metrów skręć w prawo.
skręć w prawo, Rolnicza, następnie skręć w prawo.
No, jeszcze nawigację, panie, panie. Się rozszaleli. Dojeżdżam, słuchajcie, do miejsca rozładunku. 1,2 km do miejsca. Także bardzo blisko. Sprawdźmy, ile to będzie trwało. 17:31 jest teraz. Idę za chwilę się od razu zgłoszę do biura.
Skręć w prawo.
No i zobaczymy, ile to będzie trwało, tak?
Skręć w prawo, następnie skręć w prawo.
Skręć w prawo. No dobra, skręcamy w prawo. Dalej jest zakaz dla ciężarówek.
Za 300 metrów skręć w prawo.
No jakiś przejazd przez jakieś osiedle. Jak to mnie tu przyprowadziło? <laughs> Dobra, słuchajcie, widzimy się na miejscu. Ach, te telefony ciągle dzwonią, ciągle przeszkadzają. Słuchajcie, rozładowałem to. Kurde, nic nie nagrałem na rozładunku ze względu na to, że musiałem być na rampie, musiałem pilnować rozładunku. No, co prawda, bardzo przyjemny rozładunek, bo pogadaliśmy sobie z koleżanką, która pracuje na tym, że magazynie. Fajna rozmowa, bardzo przyjemna, także spoko. Bardzo miła obsługa, bardzo, naprawdę bardzo można pochwalić to miejsce. Dobra, słuchajcie, poza tym całym rozładunkiem oczywiście musiałem podzwonić, bo wcześniej mnie rozładowali. Słuchajcie, mieli mnie rozładować o godzinie 21, a ja już o godzinie, czekajcie, 19 byłem pod rampą, nie? Jest 20, a ja już jadę do bazy. Wracam do domu, słuchajcie. Także tak to się wszystko klaruje. O, jak ja się cieszę, że wracam do domu, naprawdę. Jeszcze się udało wcześniej to rozładować, bo jak ja bym to o 21 zdejmował, zanim by to zdjęli, zanim to ja bym tutaj 23 wracał, to już by było późno. Później do domu też późno wracać, jeszcze mam gdzieś, wiecie, około setki do domu, także też kilka kilometrów do zrobienia. Także to nie jest nic przyjemnego, że tak powiem, późno wracać na bazę. A tutaj taka dobra wiadomość, że wcześniej zdejmiemy. Nie protestowałem w ogóle, w ogóle. Także słuchajcie, jadę na bazę. Oczywiście jak wyjeżdżałem, to telefon też właśnie, że wcześniej będę na bazie i tak dalej, żeby tam byli przygotowani i w ogóle. No to wiecie, zająłem się tamtym i zupełnie zapomniałem o tym, aby nagrać coś dla was, że wyjeżdżam i że w miarę szybko się zeszło. Co prawda, mimo terminu udało się wcześniej, także spoko. Dobra, słuchajcie, nie zajmujmy się tym. Chciałbym dla was podsumować moją trasę. Trasę z 2 tygodnie, ponad 2 tygodnie wyszła. Czekajcie, 8644 kilometry. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Całkiem fajne kilometry, spoko, dobrze. Ja lubię, jak się układa tak trasa, że pracujemy od gwizdka do gwizdka, czyli od pauzy do pauzy pracujemy, a nie jakieś dzikie przestoje. Co prawda teraz mieliśmy ten weekend taki poszarpany, no bo żeśmy stali w sobotę, tak znaczy w sobotę, od piątku wieczorem przez sobotę, dopiero żeśmy w niedzielę, w sobotę wieczorem ruszyli tam na ten parking, zostaliśmy na nim w niedzielę. No i to rzeczywiście dosyć długa pauza wyszła. Można by jakby to połączyć te 2 dni, no to naprawdę bardzo, bardzo długo. Nie lubię takich pauz, ale czasami się trafiają, ale i tak poprzedni tydzień pracy był taki, wiecie, od deski do deski tak naprawdę. Ta pauza była już wymagana. Wcześniej też ta pauza pierwsza była też wymagana, także no tutaj no nie jestem po prostu zmęczony, wracam i w miarę się dobrze czuję. Jakby mi ktoś powiedział, że jeszcze mam z 3-4 dni jechać, to bym to po prostu dał radę, tak? Nie było to takim mocnym zmęczeniem, żeby te 8600 km jakoś mnie mocno zmęczyło. Także no, jeżeli chodzi o kilometry, to spoko, jeśli chodzi o pauzy i rozplanowanie trasy, też mi się podobało. W końcu to nie było tak, że pojechaliśmy do Anglii, zrobiliśmy 24, albo jechaliśmy i później jakieś nocki dziwne. W tej trasie nie było ani jednej nocki. No oprócz tej można powiedzieć, że od 19 do 0 tam wtedy na ten parking w sobotę wieczorem. No ale słuchajcie, no mieliśmy cały dzień stania, także ja mogłem się przygotować do tych <laughs> 5 godzin pracy, jeśli można to tak w ogóle nazwać, bo to nie można tego nazwać jakimś takim 5-godzinnym maratonem, tylko po prostu no pojechaliśmy, rozładowaliśmy, znaczy pojechaliśmy, przestawiliśmy się na inny parking i tyle. Jakby nie, no nie można tam mówić o jakimś zmęczeniu, tak? Podczas tej... Zresztą nawet jak ja mam jakąś nockę, to przez te pierwsze 4,5 godziny jest spoko. Później dopiero się zaczynają schody i walka ze snem. Także no pod tym względem jazda ok. No i chyba tak wyglądała ta trasa. Myślę, że większość rzeczy udało mi się wam pokazać. Nie było jakichś przeskoków w czasie. Może małe były, ale to były związane bardziej z tym, że nie było co pokazywać i o czym mówić. A ja nie lubię mówić na siłę i mówić po to, aby tylko był vlog, bo to nie o to chodzi. Chociaż może ktoś pomyśleć, że jak to można stworzyć ponad 100, nie wiem ile teraz, 160, 100, 180 filmów? Jest jakoś na YouTubie? Nie wiem ile jest, nawet nie liczę tego nigdy.
I jak można powiedzieć, że nie robię tego tak jakby, nie wiem, z przymusu. No, ja po prostu lubię dużo gadać i lubię dużo pokazywać, dlatego tych filmów dużo jest. Ja po prostu nie chcę zrobić, nie wiem, dwugodzinnego vloga, dwugodzinnego filmu, bo tego się nie będzie dało oglądać. Wolę to zrobić po 30-40 max minut, żeby to było jakoś miało ręce i nogi. I wtedy wy jakoś to fajnie oglądacie i tak dalej, oglądalność jest, wtedy to jest ok. A jak jest vlog dłuższy niż 40 minut, to już tak jest, widzę, wymęczone te wyświetlenia. I to jest i dla mnie, i dla was też nic przyjemnego, tak? Przy montażu też 40-minutowy film, no to trzeba poświęcić na niego przy takim na odpierdziel dobrym 4 godziny, a jak chce się człowiek postarać, żeby to dobrze wszystko wyglądało, no to dłużej, tak? Więc sami ocencie, czy komuś to by się kwalifikowało. A ja po prostu lubię dużo gadać, lubię dużo pokazywać. Chcę, żebyście wy też mieli z tych tras moich jak najwięcej. Chcę jakby tych rzeczy nagranych mieć jak najwięcej, żebym też mógł później kiedyś, jak przestanę jeździć, co wspominać i sobie oglądać, co tam ja wyprawiałem. Także są dwa cele jakby w tym wszystkim. No i co? Wy też poznajecie trochę tej Europy ze mną, tak? Europa jest dosyć duża, więc na pewno jeszcze pojawi się mnóstwo nowych miejsc, mnóstwo nowych rzeczy, wiele sytuacji nowych się pojawi, na pewno. To jest każda trasa, każdy dzień przynosi coś nowego. Tak jak widzicie, dzisiaj miałem awizację na godzinę 21 i mnie zdjęli przed czasem, a zazwyczaj jest tak, że <laughs> przyjeżdżam o czasie i jeszcze zostaję dosyć długo, także widzicie, no różne są sytuacje, tak, różne i z każdym razem będzie tych sytuacji coraz więcej, coraz więcej nowych, coraz więcej jakichś nowych rozwiązań, gdzieś to się będzie rozwijało. Myślę, że w dobrą stronę. Budujemy na tym moje doświadczenie, wy też widzicie, jak to wszystko wygląda. Ja też nie jestem jakimś zawodowym, nie wiadomo jak kierowcą, to jestem po prostu nowicjuszem w tym wszystkim, więc to są takie moje początki kierowcy ciężarówki bardziej niż jakieś nie wiadomo co, niż jakieś instruktażowe firmy, bo raczej to nie na tym polega, ale jakby na moich błędach czy na moich jakby decyzjach można wyciągać wnioski i podejmować samemu jakieś decyzje później. Tak jak widzieliście, w tej trasie spotkałem widza, a właściwie widza z żoną, oni jeżdżą w podwójnej obsadzie, zresztą pozdrawiam z czerwonego Mercedesa w Anglii, żeśmy płynęli tym samym promem i później stali na kontroli. I słuchajcie, jak usłyszałem, że ktoś tam ogląda właśnie wjazd na prom i tak dalej, no na pewno coś z tego gdzieś tam wyciągnęli, coś tam zobaczyli i tak dalej, więc to na pewno było w jakimś chociaż malusieńkim stopniu pomocne i to naprawdę buduje mnie na to, aby dalej po prostu nagrywać. Fajnie, gdy jest to właśnie w ten sposób odbierane, tak, że o, fajnie, jakieś tam doświadczenie i tak dalej. Więc każdy vlog, czy to będzie taki nudniejszy vlog, czy vlog rzeczywiście, który jest naprawdę samo mięcho, jak ja to nazywam, to i ten vlog, i ten drugi vlog jakby wnosi coś do tego, co oglądacie, tak? To nie jest tak, że no, nic się nie dowiecie, nie ma doświadczeń i tak dalej. Staram się pokazywać tragedie parkingowe, staram się pokazywać to, jak wyglądają parkingi.
Jak wygląda życie kierowcy. No i tak to u mnie wszystko wygląda, więc co? Tylko oglądać. Mam nadzieję, że Wam się moje vlogi podobają i że będziecie oglądać więcej i dalej i zostaniecie razem ze mną. Będziemy tworzyć taką naprawdę fajną, zgrabną ekipę, chociaż i tak 1000, jak dzisiaj to nagrywam, jest ponad 1600 subskrypcji, więc wiem, że to są naprawdę wartościowi ludzie, którzy przychodzą i doceniają to, że tworzę, tak, te filmy. Więc za to serdecznie dziękuję.
Mieczysławie, żegnaj do następnej trasy. Trzymaj się. Jak widzicie, ja już spakowany w auto, Mieczysław zostaje na parkingu i uciekam do domu. A my się widzimy w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć!